Dzika grządka w dzikim ogrodzie. Po deszczu wszystko się zazieleniło, zobaczcie. Nawet tutaj papryka. <laughs> Ona tutaj dosyć słabo rośnie, troszkę ginie w tej zieleni. Natomiast jest tu dużo innych roślin. Oczywiście ten obszar był przekopany. Zwracają uwagę wiesiołki dwuletnie, których jest tutaj całkiem sporo. Zobaczcie. Takie rozetki. O. Tutaj. I tu popatrzcie, ile ich jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Niezliczona ilość. Wiesiołek dwuletni rozsiewa się bardzo łatwo. Dość szybko kiełkuje. Jakby je zostawić, słuchajcie, to potem wyrośnie cały łan wiesiołków pełnych żółtych kwiatów, które kwitną w nocy. Ładnie pachną, są zapylane przez ćmy. Te wiesiołki mm, częściowo zostawiam gdzieś na obrzeżach grządek. Tutaj akurat są na środku tej grządki, ale zobaczymy. Może część zostawię, bo bardzo lubię ten gatunek rośliny, te piękne kwiaty. No i tutaj jeszcze rzut oka na kwiat, jeden z ostatnich chyba w tym sezonie kwiatów wiesiołka dwuletniego. O.